W tak zwanej Biedronce trafiłem na taki oto wynalazek, dwa hot dogi a la włoskie, kiełbaska, jak widać tu ma nas to podbudować, bo podobno jest też ser Gouda, oczywiście jest też narracja, że z sosem italiano, ziołami, cokolwiek to oznacza. Jeżeli chodzi o to, co jest na opakowaniu, to można zakładać, że to będzie pomidor z ziołami, może bazylią i tu jakby wydaje mi się, że no ogólnie ketchup kojarzy się na przykład z pomidorami, choć nie zawsze oczywiście one też występują, no bo też różnie jest, naprawdę, ale jakby zastanawia mnie, czy to nie będzie taki typowy ketchup, nazwijmy to z bazylią. Ciekawi mnie tak właściwie, na czym ta włoskość w tym wypadku będzie polegać. Ja tak jak to kupowałem, to zastanawiałem się, czy to będzie, nie wiem, kwestia kiełbaski, bułki, czegokolwiek, a jak przyniosłem to na chacie, to rozkminiłem, o co chodzi, bo realnie produkt wygląda tak i muszę przyznać, że jakby ta bułka, te bułki w sumie, bo tu są, tak jak widać, dwie sztuki, nie wyglądają najgorzej, a cały ten sos jest tutaj i spoko też jest to, że ktoś pomyślał, znaczy pod kątem środowiska i generowania plastiku pewnie to nie jest spoko, ale w tym wypadku, jeżeli chodzi o taki pragmatyzm jedzenia, no to są dwa opakowania osobne z sosem, czyli to nie trzeba z cyklu otworzysz jeden i jak nie zjesz dwóch od razu, no to masz problem. Wydaje mi się, że to akurat jest taki dość spoko ukłon w stronę konsumenta. Całość może wizualnie nie porywa, ale zastanawia mnie, gdzie tak właściwie będzie ten akcent a la włoski. Oczywiście najsłabsza chyba opcja to taka, że no to będzie ten sos, bo tam będzie na przykład ketchup z bazylią i to już jest nazwane a la włoskie. Też zdaję sobie sprawę, że jak już pojawia się a la włoskie, no to tak właściwie to może być już wszystko. Co też jest ciekawe, jakby na tym rysunku poglądowym, jak widać, jest jakaś tam kiełbaska, parówka, czy co tam wolimy, jest jakiś sos. Natomiast w tym wypadku no to zgoła wygląda inaczej, bo ten ser jest na zewnątrz. Nie rozumiem tego o tyle, bo to jakby ktoś pokusił się o to, że dał, że jest serem Gouda i spoko, no ale jakby tu nie chodzi o to, że mam problem do tego sera Goudy, że nie wiem, że jest mało prestiżowy, tylko no, na tym rysunku poglądowym no nie ma tego sera i jakby może dlatego dali informację, że jest ser Gouda, no przecież nie każdy będzie to tak otwierać. Wiem, że może trochę się czepiam, ale pomyślałem, że to po prostu powiem. Tyle jeżeli chodzi o przydługie, nic nie wnoszące wprowadzenie. Ja po prostu to otworzę, podgrzeję, pososuję, no i zobaczymy, co tu się wydarzy. Dobra, po podgrzaniu prezentuje to się tak, może no, nie wygląda to nazbyt apetycznie, to jest raz, dwa, no ten ser na nowo mi się zestalił, może nawet nie do końca się podgrzał i Co muszę powiedzieć, jeżeli chodzi o ten produkt? Ta bułka jest faktycznie dość taka miękka, dość ją przyjemnie się je nie zapycha, nie jest taką typową męczybułą, więc jak najbardziej to jest na plus. Jak widać, w tej kiełbasce też niby mają być jakieś przyprawy, ale osobiście uważam, że najsłabszym elementem tego jest tak właściwie ta kiełbaska, bo ona ma najmniej smaku. Ta bułka ma dość taki specyficzny, dość przyjemny smak. Wydaje mi się, że cała ta włoskość jest jednak w tym sosie i no, nie ma co się oszukiwać, że to trochę przypomina taki typową przyprawę do kuchni włoskiej z cyklu zioła, jakiś, nie wiem, właśnie majeranek, bazylia i tak dalej, tego typu klimaty. No, ktoś, kto korzystał z takiej typowej, nazwijmy to, przyprawy do kuchni włoskiej, to zapewne będzie wiedzieć, o czym mówię. I to jest całość tego włoskiego klimatu. Co jest też ciekawe, ten sos w pewnych momentach jest dość taki pikantny, oczywiście bardzo delikatnie, ale czujemy taką pikantność. I muszę powiedzieć, że tak, jeżeli ta kiełbaska nie byłaby tak mało atrakcyjna smakowo, tak bym to określił, to to by było całkiem w porządku. I mimo że ta kiełbaska nie jest atrakcyjna smakowo, to to dalej jest całkiem w porządku. Jeżeli chodzi o taką przekąskę, nazwijmy to na szybko, to jak najbardziej to się sprawdza. Ja osobiście tutaj nie znalazłem nic, co by mi po prostu nie smakowało. Raczej jest problem z małą ilością smaku, tak jak ta kiełbaska. Oczywiście można tu tworzyć scenariusze mniejsze lub większe, o co chodzi z tą włoskością, że coś tam mogło być innego i tak dalej. Oczywiście, że tak. No ale z drugiej strony też trzeba pamiętać, że mimo wszystko jest to produkt, który jest no, masowo produkowany, przeznaczony do masowego odbiorcy. Jak już się zdążyłem nauczyć, raczej takie produkty starają się być dość bardzo wyważone i dość bardzo bazować na powszechnie znanych smakach, dlatego wydaje mi się, że ten sos w tym wypadku najzwyczajniej w świecie po prostu smakuje jak przyprawa do kuchni włoskiej i na tym kończy się cała historia. Ja ubolewam tylko i wyłącznie na tym, że mimo że nawet na opakowaniu jest podkreślone kiełbaska i tak dalej, to że w tej kiełbasce jest tak mało smaku i to jest w ogóle dla mnie dość takie dziwne i niepokojące zarazem, że kiełbaska, o ile pod kątem nazwijmy to logistycznym jedzenia, to czujemy, że gdzieś tam ona w ustach się nam pojawia, natomiast jeżeli chodzi o smak, wydaje mi się, że go praktycznie nie ma. Całość smaku jest tworzona faktycznie przez ten sos i przez bułkę. Całość też daje dość pozytywny odbiór. Tutaj nie chcę tworzyć jakichś chorych scenariuszy, jak najbardziej jest to do zjedzenia. Możliwe, że nawet do tego bym wrócił, gdybym gdzieś tam chciał coś zjeść na szybko, a zbyt dużego wyboru bym nie miał. Mistrzostwo świata to to nie jest, natomiast warte spróbowania.